Wyobraź sobie, że wchodzisz do pokoju i w ciągu trzech sekund wiesz o wszystkich więcej, niż oni sami chcieliby ci wyjawić. Widzisz, kto się boi, kto kłamie, a kto desperacko próbuje ukryć swoją niepewność pod maską arogancji. Większość ludzi to emocjonalne wraki, które dryfują przez życie, wierząc, że ich słowa są ich tarczą. Ale prawda jest taka, że ich ciało krzyczy to, czego usta boją się wypowiedzieć. Twoje słowa mogą być kłamstwem, ale twój układ limbiczny nie potrafi oszukiwać. Dzisiaj nauczę cię, jak zdjąć te maski. Poznasz pięć sygnałów, które sprawią, że staniesz się najgroźniejszą osobą w każdym pomieszczeniu. Osobą, która widzi wszystko. Zanim przejdziemy do pierwszego sygnału, musisz zrozumieć jedno. Przestań patrzeć na twarz. Twarz to teatr. Od dziecka uczymy się uśmiechać, gdy nam smutno i potakiwać, gdy się nudzimy. Jeśli chcesz poznać prawdę, musisz spojrzeć tam, gdzie nikt nie kontroluje swoich odruchów. Pierwszy sygnał, najbardziej szczery element ludzkiego ciała, to stopy. Tak, stopy. Kiedy rozmawiasz z kimś, kto twierdzi, że jest tobą zainteresowany, a jego twarz jest zwrócona w twoją stronę, spójrz na dół. Jeśli jego stopy są skierowane w stronę drzwi albo w przeciwnym kierunku niż ty, jego mózg już stąd uciekł. On chce wyjść, ta rozmowa go męczy, a jego podświadomość przygotowuje ciało do ewakuacji. To samo dzieje się w grupach. Jeśli podchodzisz do dwóch osób, które rozmawiają, a one obracają do ciebie tylko tułów, zostawiając stopy skierowane do siebie, nie przerywaj im. Właśnie dali ci znać, że jesteś tam intruzem. Osoba, która naprawdę cię akceptuje, otworzy całe swoje ciało, tworząc dla ciebie przestrzeń. To subtelne, niemal niezauważalne, ale to fundament czytania ludzi. Drugi sygnał to sygnał pacyfikacji, czyli walka mózgu ze stresem. Kiedy zadajesz trudne pytanie, albo kiedy ktoś czuje się przyparty do muru, jego ciało natychmiast próbuje się uspokoić. U mężczyzn najczęściej jest to dotknięcie szyi, poprawienie krawata lub przesunięcie palcem po kołnierzyku. Dlaczego? Bo na szyi znajdują się receptory, których stymulacja obniża tętno. Jeśli widzisz, że twój rozmówca nagle kładzie dłoń na karku, gdy wspominasz o konkretnym temacie, masz go. Właśnie uderzyłeś w czuły punkt. U kobiet ten sygnał jest jeszcze bardziej subtelny. Często jest to dotknięcie tak zwanego dołka podszyjnego, czyli tego małego wgłębienia między obojczykami, albo zabawa naszyjnikiem. To jest instynktowna ochrona najbardziej wrażliwego miejsca na ciele. Kiedy to widzisz, nie przestawaj. Wiesz już, gdzie ukryta jest prawda, teraz musisz tylko drążyć dalej, aż pęknie ostatnia linia obrony.
Trzeci sygnał to blokada oczna. Zapomnij o micie, że kłamca nie patrzy w oczy. Profesjonalni oszuści będą się w ciebie wpatrywać intensywniej niż normalnie, żeby sprawdzić, czy im wierzysz. Prawdziwym sygnałem jest to, co dzieje się, gdy słyszą coś, co im się nie podoba. Ich powieki zamkną się na ułamek sekundy dłużej niż przy normalnym mruganiu. To jest archaiczny mechanizm. Mózg próbuje fizycznie zablokować obraz, który sprawia mu ból lub dyskomfort. Jeśli powiesz komuś coś, co rzekomo go nie obchodzi, a on na chwilę mruży oczy lub zaciska powieki, wiedz, że go to zabolało. To samo dotyczy pocierania oczu w trakcie odpowiedzi. To nie jest zmęczenie, to próba odgrodzenia się od kłamstwa, które właśnie wypowiadają. Czwarty sygnał to dynamika rąk i tak zwany gest wieży. Ludzie o wysokim statusie, pewni siebie, zajmują przestrzeń. Ich ruchy są powolne, opanowane. Jeśli widzisz kogoś, kto splata palce w koszyczek i chowa ręce pod stół, widzisz osobę, która czuje porażkę. Ale jeśli twój rozmówca opiera opuszki palców o siebie, tworząc kształt dachu wieży, to jest sygnał absolutnej dominacji i pewności swoich racji. Ale uważaj na nagłe zmiany. Jeśli ktoś trzymał ręce pewnie na stole, a po twoim pytaniu nagle je schował, właśnie stracił grunt pod nogami. Ręce są przedłużeniem naszych intencji. Ukryte dłonie to ukryte motywy. Nigdy nie ufaj komuś, kto podczas ważnej rozmowy chowa dłonie do kieszeni lub pod uda. To podświadoma chęć ukrycia czegoś przed światem. Piąty sygnał, być może najpotężniejszy, to mikroekspresja pogardy. To trwa ułamek sekundy. Jeden kącik ust unosi się lekko do góry, tworząc asymetryczny uśmiech. To nie jest radość, to poczucie wyższości. Jeśli widzisz to na twarzy partnera biznesowego, szefa lub bliskiej osoby, uważaj. Ta osoba właśnie pomyślała, że jesteś od niej gorszy, głupszy albo że udało jej się ciebie oszukać. Pogarda jest trucizną w relacjach. Jest niemal niemożliwa do powstrzymania, bo pojawia się automatycznie. Większość ludzi ją przegapia, bo mruga w niewłaściwym momencie. Ale ty od dzisiaj będziesz na to polował. Każda asymetria na twarzy to pęknięcie w masce. Teraz, gdy posiadasz już wiedzę o tych pięciu sygnałach, twoje życie nieuchronnie zacznie się zmieniać, ponieważ zaczniesz postrzegać świat w zupełnie nowej, wysokiej rozdzielczości.
Choć muszę cię ostrzec, że taka świadomość bywa ogromnym ciężarem. Gdy raz opanujesz sztukę czytania innych, nie będziesz już w stanie przestać dostrzegać kłamstw ukrytych w słowach przyjaciół, nieszczerości w kręgu rodzinnym czy subtelnych manipulacji w miejscu pracy, co stanowi brutalną, ale konieczną prawdę o psychologii behawioralnej. Ta wiedza nie obiecuje szczęścia, lecz daje brutalną przewagę. Dlatego musisz zadać sobie pytanie, czy jesteś gotowy widzieć rzeczywistość taką, jaka jest naprawdę, czy może wolisz pozostać w bezpiecznym i słodkim kłamstwie, które inni skrupulatnie dla ciebie przygotowali. Zgodnie z naukami stoików, wszelka kontrola bierze swój początek w zrozumieniu faktów, a ty właśnie otrzymałeś klucze do umysłu każdego napotkanego człowieka, więc używaj ich rozważnie, ponieważ siła, którą teraz dysponujesz, może równie dobrze niszczyć, jak i budować twoje własne imperium. Pamiętaj jednak o kluczowej zasadzie, by nigdy nie interpretować pojedynczego gestu w izolacji, lecz zawsze szukać tak zwanych klastrów, czyli całych grup sygnałów, bo dopiero gdy ktoś jednocześnie dotyka szyi, ucieka wzrokiem i chowa stopy, zyskujesz absolutną pewność co do jego intencji. Prawdziwy profesjonalista nigdy nie wierzy w przypadki, lecz cierpliwie obserwuje i analizuje sytuację, czekając na moment, w którym maska opadnie całkowicie, ukazując prawdę skrytą za kulisami tego wielkiego teatru, w którym właśnie zająłeś miejsce w pierwszym rzędzie. Najważniejsze jest jednak to, byś nigdy nie dał po sobie poznać, że cokolwiek widzisz, gdyż twoja największa potęga drzemie w tym, że inni wciąż wierzą w swoją nietykalność, podczas gdy ty zachowujesz kamienną twarz jako cichy obserwator, który po prostu wie. Jeżeli ten film otworzył ci oczy, to znak, że jesteś gotowy na kolejny krok, choć ostrzegam, że zagłębienie się w mroczną psychologię i mechanizmy władzy sprawi, że już nigdy nie spojrzysz na drugiego człowieka w tak naiwny sposób jak dotychczas. Masz teraz wybór. Możesz wyłączyć ten film i spróbować zapomnieć o wszystkim, co usłyszałeś, albo zostać i nauczyć się nie tylko czytania innych, ale też kreowania własnego wizerunku tak, by świat widział w tobie tylko to, co sam zechcesz mu pokazać. Wybór należy do ciebie, a ponieważ kolejna lekcja dotyczyć będzie milczenia jako broni łamiącej najsilniejszych, opowiem ci o tym następnym razem, o ile uznasz, że jesteś już na to gotowy.